Cześć kochani, witajcie w starciu.
Siemaneczko! <laughs> Pum, pum, pum. W starciu, czyli oczywiście formacie, w którym recenzujemy dla was filmy bądź seriale, ale przede wszystkim filmy.
Ale irytujący wstęp zrobiliśmy, Bartek, no trudno.
No, trochę tak. Filmy ze streamingu bądź z kina i tym razem wyjątkowo, no bo najczęściej to są filmy z kina, tym razem padło na film ze streamingu, konkretnie dostępny na Disney+, czyli Predator, zabójca, jak to było? Predator, pogromca zabójców, czyli Predator Killer of the Killers.
Tak. Trzeba powiedzieć od razu na samym wstępie, że ten film to jest antologia. Trzy zupełnie... No jest, on jest tak określany.
Poniekąd tak. Są
Trzy oddzielne historie.
trzy historie, ale one się łączą.
Tak, trzy oddzielne historie. I ja chciałem od na samym początku już zaznaczę, to będzie jeden z moich jakichś tam zarzutów do tego filmu. Powiem wam szczerze, że animacja moim zdaniem temu filmowi bardzo dużo odbiera. Bardzo dużo odbiera.
Ładna animacja jest, co ty chcesz.
Nie. Zarówno ja, jak i Monia zgadzamy się, że gdyby nie ta animacja wyglądająca jak gry z 2012 roku,
Mi się podobała animacja.
gratuluję. Gdyby nie ta animacja, która wygląda jak gry z 2012 roku, to ten film byłby przeze mnie oceniany wyżej.
Paweł...
Nie, że będzie jakoś może słabo czy cokolwiek, ale te animacje, i mówię tu a propos animacji bezpośrednio ludzi, nie mówię innych tych postaci, ale ludzie tutaj moim zdaniem tak tragicznie wyglądają w animacji, że mnie jest po prostu, mnie aż boli to, mnie boli patrzenie na to.
Ale to wiesz, to jest taki charakterystyczny styl animacji, który nie jest jakiś mega skomplikowany, ale wszystkie efekty typu krew, jakieś tam plazmy i tak dalej, to wygląda bardzo ładnie moim zdaniem.
No ale ja mówię a propos animacji ludzi, którzy występują przez dużą część tego i pojawiają się dosłownie praktycznie wszędzie.
Tylko tu jest, wiesz, takie założenie, takie jest założenie tej animacji, tak jakbyś się miał czepiać tego filmu o tej powodzi, Flow, że tam animacja ci się nie podobała.
Nie, Bartek.
Tam też była dużo prostsza animacja, nie jakaś, wiesz.
Bartek, ale ty jako odbiorca subiektywny oceniasz subiektywnie, czy ci się podoba animacja, czy mi się nie podoba.
No. Tak.
I mi się nie podoba.
Rozumiem, tylko ja ci odbijam argument.
I zostań przy tym. I ty nie musisz się oburzać o to, że ci mówię, że mi się animacja nie podoba.
Dobrze, dobrze.
Moim zdaniem styl tej animacji, i nie tylko mi, bo nie jestem taką jedyną osobą, której ten styl przeszkadza.
Dwie. <laughs> Są.
Uważam, że gdyby ta animacja miała inny styl animacji, to byłaby lepiej odebrana. Tak powiem.
Okej, rozumiem.
Tak powiem, o czym też świadczą oceny na IMDb na przykład. No.
Ale tam oceny, w ocenach ci pisali, że animacja mi się nie podobała?
Też, Bartuś, też.
No to wtedy tak, to wtedy też o tym świadczy.
Ten jaki oburzony w ogóle. Nie, to animacja się nie znasz. Ty mikrofon macha.
Nie ma... No właśnie, uspokój się.
Nie ma, ty. Zaraz będzie prawdziwe starcie.
Nie, bo...
Co ty mi tu będziesz film z Predatora?
No, <laughs> zaraz ci wpierdzielę.
Ja chcę tylko zaznaczyć, żeby była jasność. Bartek jest fanboyem ogólnie serii Obcy i Predator ogólnie całej, więc jego ocena też może być trochę inna niż normalnych ludzi, żeby była jasność.
Normalnych ludzi, a co jest tu nienormalne, tak?
No, Bartek, ja nie muszę tego mówić, sam sobie dopowiadasz.
Dziękuję. Tak, ale nie zmienia to faktu, że przejdźmy może faktycznie do tego, że są trzy historie. Jedna dzieje się tam około 400 roku, to było chyba, czy coś takiego.
Tak.
I tam to jest historia Wikingów. Druga to jest historia, która się dzieje mniej więcej 1600 rok. I to jest historia samurajów w feudalnej Japonii.
Samuraja.
A trzecia dzieje się już niedaleko współczesności, no bo to jest 1942 rok i to jest w USA. Się dzieje podczas II wojny światowej po prostu, nie?
Tak. Ogólnie, no Bartek, no GTA Remaster, ty, San Andreas. No nie powiesz mi, że to dobrze wygląda te postaci. No nie, Bartek.
Ja zgadzam się, że to są bardzo proste modele tych postaci, no bo to się zgadzam, że to nie jest nic zaawansowanego, ale chodzi mi o to, jak one też w ruchu wyglądają, to jak na przykład miecze krzyżują, coś tam, to wygląda bardzo dobrze moim zdaniem.
Jak?
I tak samo ty wiesz, wszystkie efekty rozrywania ciał i tak dalej.
Okej. Jak najbardziej, ja się z tym zgadzam. Ja uważam w ogóle, że sceny akcji akurat w tym filmie są po prostu genialnie napisane momentami.
No.
Ruch kamery, o ile możemy powiedzieć o ruchu kamery, no to jest tutaj genialny.
Tak.
Naprawdę, to jest naprawdę super w kontekście takim technicznym zrobione. Ale i właśnie dlatego ci mówię, że animacja, styl animacji mi bardzo tutaj przeszkadza w tym filmie.
Okej, no dobra, ten argument jestem w stanie zaakceptować, bo myślałem, że tobie chodzi o całość animacji, nie tylko o model postaci ludzkich jakby, nie?
Na tej zasadzie. Nie, absolutnie. Nie. Absolutnie, to tak jak mówię, wszystkie te ruchy i tak dalej, ruchy mieczy, walki jest bardzo fajnie zrobione, to jest bardzo dynamicznie w ogóle swoją drogą, aż bym się nie spodziewał, że w animacji jestem w stanie taką dynamikę oglądać. To jest po prostu, to tutaj rzeczywiście, no ale niestety to, o czym wspominam, no trochę to mi to odbiera od tego wszystkiego.
No, to prawda.
Ja bym chciał w ogóle się z tobą zastanowić, żebyś ty mi powiedział, jak byś ocenił twoim zdaniem poszczególne antologie?
Poszczególne? Mi się pierwsza i druga bardzo podobały, trzecia najmniej mi zakorzała.
Właśnie ja chciałem powiedzieć, że moim zdaniem najlepsza to była w ogóle ta druga. Tak, to jest moje osobiste zdanie, ta druga.
No chyba też mi się najbardziej.
Potem ta pierwsza, a ta trzecia to była taka już. I uważam, że zakończenie bardzo mocno nie dowiozło i było takie bardzo po prostu głupie.
Głupawe trochę. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o aspekt wizualny, to najlepsza była pierwsza, bo tam najwięcej dynamiki było, jak właśnie ta królowa wikingów, jak walczyła, jak tarczy używała i wszystkiego. W ogóle to też jest znakomite, jak po prostu wszystkich przedmiotów tutaj używają nieraz do walki.
Tak, ogólnie, to prawda. Chciałem powiedzieć, że pomysłowość na poziomie Ballerina Plus.
To...
Po prostu wszystkiego, co masz naokoło.
No, tak. Tak. Zastosowanie wszystkiego, po prostu otoczenia całego jako czegoś, czym możesz walczyć, jest po prostu znakomite, więc jeżeli chodzi o To jak się poruszali, walka i tak dalej, to pierwsza mi się najbardziej podobała. A jeżeli chodzi o takie zaangażowanie emocjonalne, można powiedzieć, no to troszeczkę jednak chyba druga, ale pierwsza też była bardzo dobra pod tym względem. Ale druga chyba troszeczkę wyżej.
No i widać, kto jest wojownikiem, a kto nigdy wojownikiem nie był.
Tak.
<laughs> Tak bym powiedział.
No trzecia część jest taka najbardziej bliska nam, taka najbardziej przyziemna, nazwijmy to.
Tak. Po prostu w skrócie, bez dostępu do naszych tutaj aktualnych, nie chcę używać słowa, ale przedmiotów, którymi możemy walczyć, jesteśmy bez <laughs> szans po prostu z wojownikami z tamtych lat, no.
Tak. No i tam była najluźniejsza mimo wszystko, nie? Bo tam...
Jakieś żarty też były ogólnie.
Tak. No i on był taką dosyć postacią najbardziej humanitarnie nastawioną, to raz, ale dwa też taką najbardziej ciapciakowatą, taką najśmieszniejszą, taką troszeczkę z przypadku, że tam się znalazł, nie?
Tak.
Bo on faktycznie został wybrany jako po prostu pilot, więc jego bronią de facto był samolot, którym podróżował, nie?
Zdecydowanie. Tak. No i ogólnie tak jak mówię tutaj, no niestety ta trzecia część jest moim zdaniem najsłabsza i właśnie to zakończenie też nie dowozi moim zdaniem, jest zbyt uproszczone, bym powiedział, i takie no po prostu jakoś nie przemawia to do mnie. Jakoś to do mnie nie przemawia. Ale na przykład tak jak mówię, drugą część naprawdę tak mi się dobrze oglądało i ja chciałem właśnie czy też zauważyć, że tam praktycznie dopiero pod koniec się pojawiają słowa.
Tak. Tak, w ogóle nie rozmawiają praktycznie w ogóle, no tak, to prawda.
No i mimo tego, że tam chyba przez 20 minut czy ileś nie ma żadnego słowa, to mi się tak dobrze to oglądało, że to po prostu jest niepojęte.
Mhm. To prawda. Pierwsza część też jest bardzo fajna, no bo tam jest dużo o rodzinie, o zemście też. W ogóle w tych pierwszych dwóch jest dużo o takich, no dużo tematów rodzinnych jest, jakby nie patrzeć, nie?
Tak.
I w pierwszej, i w drugiej, więc to mocno nas faktycznie, pewnie dlatego też nas bardziej angażowało, nie? No bo widzieliśmy tutaj jakąś zemstę, jakieś odkupienie troszeczkę, więc tutaj faktycznie ta więź emocjonalna z postaciami też była wyższa, bo widzieliśmy, ile mają bardziej jakby do stracenia, nie?
To prawda. I ogólnie mimo tego... Czekaj, co ja chciałem powiedzieć? Wybiło mi się, mów, przepraszam, mi się totalnie, jakaś pustka nagle się w głowie pojawiła.
Dobrze. Mi się w ogóle pierwsza historia troszeczkę z tą grą God of War, z God of War mi się troszeczkę kojarzyła, bo tam też chodzi, też miał takiego syna przecież tego w tym nowym God of Warze.
Okej. No, ja...
Ona miała też taki młot jak...
O, chciałem mi się powiedzieć, że podobało mi się zakończenie historii postaci właśnie tej przywódczyni. Tak bym powiedział. Bez żadnego spoileru większego. Uważam, że jej historia była fajna. W kontekście takiego przejścia cyklu.
Zakończenie w sensie już na końcu końcu, czy w jej antologii?
Na końcu końcu.
Na końcu końcu, no to tak. No Emocjonalnie były obie, te mówię, to jest pierwszej i drugiej części bardzo angażujące. Trzecia ja rozumiem, że miała trochę raz, że przełamać pewnie powagę tych pierwszych dwóch. Dwa plus miała sprawić, wysłać tam takiego gościa bardziej z naszych czasów, żebyśmy się może też bardziej mogli utożsamić. No i też takiego, bo on był stricte takim dobrym, który faktycznie nie widział celu w walce. No bo tej pierwszej, no, ta pierwsza królowa wikingów, no to tam ewidentnie była nastawiana po prostu na, tak jak było to na początku filmu jest, to nie jest spoiler, że ona tam mówi, że podróżujemy, póki nasi wrogowie żyją, żeby ich wszystkich wyciąć po prostu, nie?
No.
No i to widać w jej postawie. A on z kolei zupełnie w drugą stronę, on nie widział chyba za bardzo celu w walce, jak najbardziej starał się dojść do pokojowego rozwiązania i tak dalej, nie?
A to też chciałem powiedzieć, że nie widział przede wszystkim też, zobacz, że on był Amerykaninem, a zobacz, z kim jakby musiał przystawać, a oni byli uczeni tego, że wiesz, że przeciwnicy to są, wiesz, że nie chcę mówić za dużo, bo i tak już puściłem kawałek tego zdjęcia, ale to nieistotne, że zobacz, przecież byli przeciwnicy ich bezpośrednio podczas wojny, więc oni byli uczeni do tego, że najgorsi ludzie na świecie po prostu.
No. Mhm. No tak. Tak. To prawda, to prawda.
A wiem, co chciałem powiedzieć. Chciałem zaznaczyć, bo tam się pojawia w ogóle multum Predatorów, ale że w pierwszej antologii Predator moim zdaniem był najbardziej honorowy, a w ostatniej najmniej.
Mm.
Na zasadzie w pierwszej to w ogóle prawie nie używał tej swojej niewidzialności, tych swoich takich...
Ale to też, bo ty też, Paweł, jako osoba niezaznajomiona końca z tym światem możesz tego nie wiedzieć, ale Predatorowie, to bo też było na początku cytat, że oni szukają tych najmocniejszych przeciwników, żeby ich traktować jako trofea i jakby zdobycze, ale oni też się od nich uczą kolejnych, oni się rozwijają też w ten sposób.
No ja wiem. Właśnie. Okej.
I zauważ, że ta pierwsza antologia się działa w 400 roku, no więc on jeszcze nie miał tak rozwiniętych technologii, umiejętności i tak dalej, a z każdym kolejnym przeciwnikiem oni też nabywają i z czasem, który upływa i z technologią, którą widzą, między innymi na Ziemi, oni się też uczą kolejnych technik, nie?
Aha. Okej. No okej, dobra. Okej, dobra, to może dlatego nie wyłapałem.
Bo w tej pierwszej antologii faktycznie tam najmniej używał technologii, a najbardziej używał siły fizycznej, bo tam był taki byk kuźwa konkretny, nie?
Technologii. No.
W tej pierwszej. W drugiej tak bardziej sprytu troszeczkę używał, no a w trzeciej to strzelali sobie, nie? <laughs> Też używał już stricte umiejętności statku, nie?
No.
No, ale tak jak mówię, to wynika też z tego, że po prostu predatorzy też się uczą.
Czyli pierwszy był i tak najbardziej honorowy, no. Ten drugi to już się tam jakieś kamuflaże włączał.
Tak.
To nierówna walka w ogóle, co to jest?
No trochę tak, ale z drugiej strony
Dla mnie to by nie było zwycięstwo.
zauważ, że nasz ten bohater też się kamuflował, bo był cały na czarno zasłonięty i tak dalej, nie?
No ja wiem, ale kumasz, o co chodzi, że dla mnie to by, wiesz.
Mhm.
Ty no rzeczywiście się kamuflował i się chował po nocy.
No.
I on się... Ty no jo! Ty, dobra, wy, no!
Ty, no tego nie wyłapałem, no masz rację, no dobra, przepraszam. Zwracam honor, rzeczywiście. Teraz mi połączyłeś kropki w mózgu, no.
Czasami się przydaje.
Czasami się przydaje w tej pustce tutaj między ten.
<laughs>
No.
No, ale ogólnie bałem się, że będzie gorzej, bo tam gdzieś widziałem, gdzie niegdzie, że niektórzy byli rozczarowani, a ja mimo wszystko podkreślę, że to jest film stricte na streaming, nie? To nie jest, na pewno tu nie było jakiegoś kolosalnego budżetu też, żeby ten film dopracowywać nie wiadomo jak. Historie, tak jak, tego nie powiedzieliśmy, historie były banalnie proste ogólnie. Fabuły to tutaj nie było za dużo, po prostu właśnie różnego rodzaju, głównie zemsta była wątkiem w pierwszych dwóch szczególnie, nie?
Mhm.
Zemsta plus wątki rodzinne i no to były bardzo proste historie, wszystkie trzy, które opierały się po prostu na tym, żeby być efektowne po prostu w akcji. Chyba. Tak naprawdę to na to się nastawili twórcy, plus to było dosyć krótkie tak naprawdę. Bez napisów końcowych to tam już godzinę 20-25 może trwało, więc każda antologia tak naprawdę miała około 20 minut na siebie, plus to podsumowanie takie też około 20 minut, nie? Więc to naprawdę nie mieli za dużo czasu na napisanie jakichś mega ciekawych historii. Co nie zmienia faktu, że to jest duży plus, uważam, że polubiliśmy te postacie chyba, nie? Głównych bohaterów naszych. Ze wszystkich.
Ja drugą i trzecią. Tej pierwszej tak jakoś.
Okej.
<laughs> Pierwsza jakoś mnie irytowała. Nie wiem czemu.
Ale nawet jak nie do końca polubiłeś, to współczułeś jej w pewnym momencie na pewno.
Potem już ją polubiłem trochę. No tak, no to na pewno. No, nie chcę spoilerować, więc dlatego tak przyznaję, no.
No, dlatego... Tak.
<laughs>
Więc mimo wszystko i tak chapeau dla twórców, że mimo małej ilości fabuły i małej ilości czasu ekranowego stworzyli postacie, które nas jakby zaangażowały, nie?
Bartek, powiedz mi, czy to jest ta z tego.
No właśnie też mnie to zastanawia.
Prey.
Tak, to jest chyba ta spray.
Tak mnie to zastanawia właśnie, no bo ja ogólnie nie oglądałem tego osobiście, ja nie wiem, jak to się wiąże.
No.
Ja w ogóle Predatora, ja ostatnio z Bartkiem tylko byłem na Obcy Romulus i było całkiem przyjemnie swoją drogą.
No.
Bo ja to raczej nie jest mój świat, bo to jest świat około horrorowy mimo wszystko, nie?
Tak.
Więc tam są jakieś jumpscary czy nie? W tych seriach.
No pojedyncze tak, ale możesz obejrzeć. Dobra, i tylko dodam jeszcze, że jednym współreżyserem tutaj jest oczywiście Dan Trachtenberg, który odpowiada właśnie za Predator Prey, o którym troszeczkę teraz powiedzieliśmy. I który będzie odpowiadał też za Predator Badlands, który będzie miał premierę w tym roku, więc można powiedzieć, że aktualnie szef dowodzący świata Predatora też tutaj maczał w tym palce. On był co prawda tylko współreżyserem, bo drugim był jeszcze Joshua Wosung, a scenarzystą z kolei był pan Miko Rutare. Więc tak czy siak Dan Trachtenberg, widzę że po prostu, że jakby ta franczyza jest w dobrych rękach, więc czekam bardzo na Predator Badlands. Mam nadzieję, że Paweł obejrzy ze mną Predator Badlands.
No pewnie tak.
Bardzo się cieszę, bo wydaje mi się, że może być z tego kawał świetnego kina. Ocenki?
Tak, możemy dać.
Dawaj. Już masz?
Mam.
No to poczekaj. Ja powiem ogólnie tak, ja się dobrze bawię i powiem tak, gdyby ta animacja trochę mi nie wadziła, to bym dał wyżej, ale mimo wszystko ona jakoś mi kurczę, no 6,5.
Siódemeczka.
Dałbym 7 ogólnie, w sensie dałbym normalnie 7 za ten, ale tak jak mówię, troszkę mi te modele postaci psuły tę historię. Znaczy historię, no ta... Ale poza tym animacja cała jako sama w sobie, te sceny walki bardzo dynamiczne, są po prostu genialnie napisane, genialnie rozrysowane, genialnie wyrenderowane, nie wiem jak to tam nazwać inaczej, ale są naprawdę fajne.
Znakomite, no. To prawda. Tak. I bardzo fajnie było też widać różne zupełnie style walki właśnie, które stosowali w pierwszej historii, w drugiej i w trzeciej, nie?
Tak.
Było różnorodność było bardzo fajnie widać.
Trzecia najnudniejsza, powiem szczerze.
Tak, to prawda. No i tak jak mówimy, ten wspólny wątek też już nie domagał troszeczkę, szczególnie końcówka tego wspólnego wątku, więc to chyba największy minus.
No.
No plus dużym minusem jest... Dużym minusem, ale który akceptujemy, to jest to chyba, że ta fabuły było po prostu mało, no bo to nie był film, który się skupiał na fabule zdecydowanie, tylko na akcji, plus na jakichś tam właśnie wątkach zemsty rodzinnych i tak dalej, nie?
No. That's true.
Co tu jeszcze dodam bardzo ważne, to jest animacja do 18 roku życia, bo tego nie powiedzieliśmy na początku, więc jeżeli szukacie bajki do obejrzenia z dzieckiem, nie, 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 zdecydowanie to jest bardzo brutalne. Wiadomo, że to jest mimo wszystko animacja, więc to nie jest tak obrazotwórcze, tak jak jest to film aktorski, ale i tak leje się tu dużo krwi, rozrywane ciała, odrywane głowy i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli szukacie czegoś lżejszego do obejrzenia z kimś młodszym, no to nie polecamy mimo wszystko, no bo to jest faktycznie 18+, nie bez powodu, nie?
Dzieje się. Tak, to prawda. Dobra, kochani, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie z nami. Przede wszystkim oglądajcie nas, bo czasami warto, czasami nie warto, ale chociaż da sobie posłuchać może.
Pośmiejecie się może, a nam zawsze watch time się wasz przyda, kochani, więc serdecznie zapraszamy.
No, trzymajcie się, cześć.
Piąteczka.